Wysoka Rado, chciałem zabrać głos, by wyjaśnić pewne kwestie, które budziły w Radzie pewien, powiedzmy, zażenowanie, może niepokój, czy przynajmniej zdziwienie. Postanowiłem podeprzeć się dokumentacją, którą przygotowałem w domu. Krótko mówiąc, napisałem sobie wystąpienie, gdzie między innymi w trosce o tą panią tam, która mogłaby nie nadążyć za mną, bo ja dość szybko mówię, i by protokół zgadzał się z tym, co powiedziałem. Tak więc, Wysoka Rado, pismo jest skierowane do Szanownej Rady Miejskiej w Wieruszowie. Podczas mojej ostatniej bytności na posiedzeniu Komisji Rady Gminy Wieruszów słyszałem od Państwa różne komentarze co do zajmowania czasu Rady szeregiem pytań, które na pozór wydają się po części dziwne. Zgadzam się z tym, że Rada ma wiele ważnych spraw na głowie, niemniej jednak postaram się przekonać Państwa, że było warto poświęcić Wasz cenny czas. Kiedy w życiu codziennym mamy problem z nierzetelnym sprzedawcą, jest kłopot z rozpatrzeniem reklamacji, nie smakuje nam bułka, fachowiec źle położy kafelki, etc. Mamy dwa wyjścia. Położyć uszy po sobie i zmienić sklep, firmę usługową lub poprosić o rozmowę z szefem. Ja póki co nie zamierzam zmieniać miejsca zamieszkania, więc jako jeden z tysięcy szefów pana burmistrza Nawrockiego postanowiłem poskarżyć się szefom Radzie Gminy. Cała sprawa wzięła się z wypowiedzi na zebraniu sołeckim, które odbyło się w bieżącym roku w Mieleszynku. Tamto burmistrz Nawrocki w trakcie swej wypowiedzi niejednokrotnie deprecjonował gazetę Łącznik, sugerując, iż informacje tam publikowane nie zawsze są odbiciem rzeczywistości. Wypowiedział się również po moim pytaniu w kwestii rozwiązania sprawy niebezpiecznego zakrętu położonego w Mieleszynku, a monitorowanej przez mieszkańców. Nie przez moją osobę, to jest istotne, to nie ja składałem ten wniosek 2 lata temu, również na zebraniu sołeckim. Z wypowiedzi burmistrza wyniosłem, iż nie do końca jest przekonany, jak sprawa wygląda. Nie przypominam sobie, bym panu przerywał, panie burmistrzu. Jak pan poczeka troszkę, to wyjaśni się, po co cały ten przydługi wywód. Stąd moje pismo o udostępnienie korespondencji, z której, jak się później okazało, w sprawie zakrętu nie zrobiono nic ze względów finansowych, a z uwagi na dostatecznie, zdaniem organu, zabezpieczenie zakrętu. Po raz kolejny burmistrz minął się z prawdą. Istotnym jest, iż na zebraniu sołeckim sprzed 2 lat wniesiono 4 problemy i do tej pory w żadnym z nich nie pojawił się przełom. Mieszkańcy rok w rok powtarzają te same słowa, licząc, że w końcu ktoś sprawę załatwi. Najsmutniejsze jest to, iż sprawy te nie wymagają dużych nakładów finansowych. Niepokój budzi również brak czytelności pisma skierowanego przez burmistrza Nawrockiego do starostwa. Pismo zawierało spis spraw wnoszonych przez mieszkańców poszczególnych sołectw gminy Wieruszów. Sposób przekazania informacji jest mało czytelny, zawiera lakoniczne określenia uniemożliwiające identyfikację problemów. Potwierdzeniem mych słów może być kserokopia pisma zawierająca znaki zapytania wpisane ołówkiem przez pracownika jednostki będącej adresatem.
Moim celem jest ukazanie, iż coś niezrozumiałego dzieje się w Urzędzie Miasta i Gminy Wieruszów. Złożoną przeze mnie skargę burmistrz Nawrocki uważa za niezasadną, bo przecież odpowiedź była, a że po terminie i po moim wystąpieniu na sesji nieważne. Pozwolę sobie zauważyć, iż otrzymana przeze mnie odpowiedź również zawierała braki. Pozytywne odczucia budzi reakcja radnych na złożoną przeze mnie skargę. Można powiedzieć, że spotkała się ona z jednomyślną akceptacją zasadności. Na stwierdzenie burmistrza Nawrockiego o braku zasadności skargi pozwolę sobie odnieść do udzielonych przez niego odpowiedzi na zadane na sesji pytania, których część przewodniczący Olbromski przekazał do niego celem udzielenia odpowiedzi. Pytanie pierwsze. Ile w latach 2011-2013 z podziałem na miesiące wydano z budżetu gminy na wszelkiego rodzaju ogłoszenia, promocje w niżej wymienionych mediach w rozbiciu na każde? Dziennik Łódzki, Radio ZW, Tygodnik Powiatowy, Gazeta Bezpłatna Łącznik. W odpowiedzi otrzymałem jedynie informację o rocznych wydatkach, bez podziału na miesiące. Niby nic. A jednak po uzyskaniu tabelki z danymi miesięcznymi uwadze nie może umknąć, iż miesiąc w miesiąc do Radia ZW trafia analogiczna kwota. Pytanie drugie. To jest kawałek pytania, który został wycięty przez przewodniczącego celem przekazania zasadności do pana burmistrza. Jak układa się współpraca gminy z gospodarstwami ekologicznymi w zakresie promowanej tak szeroko przez gminę i powiat ekologii? I w odpowiedzi od pana burmistrza otrzymałem. Po instruktażu, co należy do zadań gminy i kto jest zobowiązany do współpracy i pomocy doradczej gospodarstwom rolnym, ta wiedza nie była mi zbędna, ponieważ ją znam, a kto jest jednostką płatniczą w zakresie dopłat bezpośrednich i po potwierdzeniu, iż jestem właścicielem jedynego w gminie Wieruszów gospodarstwa ekologicznego, oświadczono mi do tej pory, że do tej pory nie zwracałem się do urzędu o jakąkolwiek pomoc, a wskutek czego uznano, że wsparcie wyżej wymienionych instytucji jest wystarczające. Ciekawa była też informacja, iż moja działalność rolnicza mieści się w zakresie produkcji 7 sztuk bydła. Nigdy moje stado nie stanowiło 7 sztuk. Jego wielkość na przełomie lat wahała się pomiędzy 12 a 26 sztukami. Byłem przeświadczony, że język, którego użyłem przy formułowaniu pytań, jest na tyle prosty, że zostanie zrozumiały. Jednakże byłem w błędzie. Pytanie ma swą genezę w piśmie, które skierowaliśmy wraz z żoną w dniu 30 sierpnia 2011 roku, niezwłocznie po otrzymaniu certyfikatu ekologicznego. W piśmie tym oferowaliśmy nieodpłatne przeprowadzenie szkoleń i prezentacje w zakresie profitów płynących z uzyskania certyfikatu. Za pośrednictwem burmistrza zamierzaliśmy bezinteresownie przekonać rolników do tej formy prowadzenia działalności rolniczej. Analogiczne pismo skierowaliśmy do kierownika Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego w Wieruszowie. Jest to drugie z pism, a nie ostatnie, skierowanych do burmistrza Nawrockiego, na które do dnia dzisiejszego nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Pozwolę sobie tutaj to pismo przeczytać.
Więc tak jak powiedziałem, datowany jest 29 sierpnia, natomiast data wpływu do urzędu 30 sierpnia. Szanowny pan Bogdan Nawrocki, burmistrz Wieruszowa. Szanowny panie burmistrzu, pragniemy z dumą zakomunikować, iż po trzyletnim okresie przestawiania uzyskaliśmy certyfikat ekologiczny przyznany przez jednostkę certyfikującą w rolnictwie ekologicznym Bioekspert Spółka z o.o. Z dniem 22 lipca 2011 nasze gospodarstwo rolne stało się gospodarstwem ekologicznym. Dumą napawa fakt, iż według wiedzy przez nas uzyskanej jesteśmy pierwszym gospodarstwem ekologicznym w gminie Wieruszów. Za Pana pośrednictwem zapraszamy wszystkich rolników zainteresowanych dostosowaniem i przekształceniem swojego gospodarstwa w gospodarstwo ekologiczne. Chętnie udzielimy informacji i niezbędnych porad w zakresie przekwalifikowania gospodarstwa. Szczególnie istotnym jest fakt, iż prowadzenie gospodarstwa rolnego w zgodzie z ekologią, poza oczywistymi walorami zdrowa żywność, ochrona fauny i flory naszego kraju, pozwala w sektorze rolnictwa uzyskiwać dochody znacznie wyższe od przeciętnych. Z wyrazami szacunku Iwona Kazimierska-Małyska, Zbigniew Małyska. Pismo jest do wglądu. Przekażę kopię Radzie. Pozwolę sobie teraz przytoczyć definicję współpracy według Wikipedii. Współpraca. Zdolność tworzenia więzi i współdziałania z innymi. Umiejętność pracy w grupie na rzecz osiągania wspólnych celów. Umiejętność zespołowego wykonywania zadań i wspólnego rozwiązywania problemów. Zdolność tę zalicza się do kompetencji emocjonalnych. Umiejętność ta stanowi jeden z wyróżników kompetencji społecznych, które warunkują jakość relacji z innymi ludźmi. Współpraca i współdziałanie prowadzą do tworzenia wewnętrznych więzi wśród członków grupy, jak też rodzą ich poczucie tożsamości z zespołem, co zapewnia trwanie i sprawne funkcjonowanie tego zespołu na rzecz osiągania wspólnych celów jego członków. Nigdy nie oczekiwałem pomocy finansowej ani jakiejkolwiek gratyfikacji od gminy z tytułu uzyskiwania certyfikatu ekologicznego. Pytanie trzecie. Ile dokładnie wyniosła kara za błędy przy budowie oczyszczalni wraz z odsetkami i wszelkimi kosztami? Podana w odpowiedzi kwota, w odpowiedzi skierowanej przez pana burmistrza do mnie, pokrywa się z kwotą zawartą w protokole pokontrolnym. Tak więc jest zgodna. Brak jednak informacji o kosztach ekspertyz, które według informacji zamieszczonej przez gminę w dniu 1 marca 2012 roku na portalu Tugazeta i na portalu Tygodnika Powiatowego wyniosły ponad 10 tysięcy złotych. Znów mamy określenie ponad. Rodzi się pytanie, ile to jest ponad? 10 100 złotych, 11 tysięcy, 15 tysięcy, a może 500 tysięcy? W końcu to też ponad 10 tysięcy. O dziwo odpowiedź na pytanie czwarte, piąte, szóste wydają się być rzeczowe. Pytanie siódme. Czy kwota 20 tysięcy złotych przywoływana niejednokrotnie została przekazana przez gminę do WDK i czy została wykorzystana zgodnie z celowością? Na to pytanie pan burmistrz Nawrocki nie był w stanie udzielić odpowiedzi. Pomimo złożonych przeze mnie na sesji wyjaśnień, o jakie 20 tysięcy złotych chodzi. Zwrócił się do mnie z prośbą o sprecyzowanie pytania. Postarałem się przybliżyć sprawę, co zaowocowało odpowiedzią.
Więc przytoczę tutaj teraz pismo, które skierowałem do pana burmistrza zgodnie z jego prośbą, o co chodziło w tych 20 tysiącach. Odpowiadając na zapytanie do mnie skierowane, uściślam, iż pytanie dotyczyło kwoty 20 tysięcy złotych, która według uzyskanych przeze mnie informacji od redaktora Rafała Przybyła została rzekomo przekazana do WDK celem zakupu sprzętu i oprogramowania niezbędnego dla wolontarystycznej działalności dwójki młodych ludzi, Musiała Góralski, polegającej na utrwalaniu wydarzeń i realizacji reportaży na terenie gminy Wieruszów. Rzecz działa się na początku 2011 roku, kiedy to rzekomo Rafał Przybył złożył na ręce pana zastępcy Rafała Barszczewskiego po rzekomo uzyskanej od pana akceptacji prośbę o wsparcie działalności wyżej opisanej. Następnie, również źródło Rafał Przybył, po upływie około 3 miesięcy pański zastępca Rafał Barszczewski poinformował wnioskodawcę, iż środki 20 tysięcy złotych zostały przekazane do WDK. Jednakże WDK zakupiło jedynie aparat fotograficzny z funkcją nagrywania. Mam nadzieję, iż powyższe rozwinięcie wątku ułatwi panu udzielenie odpowiedzi Radzie, a ta ustosunkuje się i przekaże swoje stanowisko w sprawie. Niemniej jednak wątek rozwinąłem również w swojej wypowiedzi na ostatniej sesji Rady Gminy Wieruszów, gdzie był pan obecny i ustosunkowując się do skierowanej przeze mnie skargi, nie zadał żadnego pytania dotyczącego rzeczonej kwestii. Jesteśmy tu. I teraz odpowiedź pana burmistrza. Podnoszona przez pana kwota 20 tysięcy złotych nie była przekazana do WDK w formie dotacji celowej z przeznaczeniem na zakup sprzętu i oprogramowania niezbędnego do utrwalania wydarzeń i realizacji reportaży na terenie gminy przez młodych reporterów. Nie wiem jednak nadal, czy kwota nie została przekazana do WDK, czy też została przekazana, ale określenie celowości się różniło. Istotnym jest, iż mimo podania przeze mnie chronologii zdarzeń i przywołania oświadczenia redaktora Rafała Przybyła, burmistrz nie zaprzeczył, że opisane zdarzenia miały miejsce. I tu pozwolę sobie przeczytać oświadczenie pana Rafała Przybyła, które do mnie skierował na moje zapytanie. Odpowiadając na pańskie zapytanie w kwestii 20 tysięcy, które miały być przekazane na sprzęt filmowy dla Wieruszowskiego Domu Kultury, informuję. W 2010 roku zgłosili się do mnie wieruszowscy gimnazjaliści Jakub Góralski i Jakub Musiał z propozycją poprowadzenia zajęć z zakresu sztuki filmowej. Wcześniej ci chłopcy dali się poznać jako pasjonaci prowadzący szkolną redakcję GIM24. Z ich materiałów korzystała także Gazeta Łącznik. W 2011 roku, tuż po wygranych wyborach przez pana Bogdana Nawrockiego, złożyłem na ręce jego zastępcy, wcześniej rozmawiając z samym burmistrzem, prośbę o zwrócenie uwagi na pasję, jaka cechuje Góralskiego i Musiała, i możliwość wykorzystania ich działań do promocji gminy. Poproszono mnie o wycenę sprzętu, w jaki minimalnie musieliby być zabezpieczeni, by realizować swoje projekty. Po skrupulatnych obliczeniach, konsultowanych z profesjonalistami, padła kwota 20 tysięcy złotych. To minimalne środki.
Około 3 miesiące później wiceburmistrz Barszczewski poinformował mnie, że 20 tysięcy złotych zostało przekazane na konto Wieruszowskiego Domu Kultury celem zakupu kamery, aparatu, laptopa i oprogramowania do montażu oraz zabezpieczania środków na inne związane z programem wydatki. Sam po kilku miesiącach pracy z Musiałą i Góralskim otrzymałem wynagrodzenie w wysokości 1099 zł, marzec 2011 rok. Sprzętu jednak nie było. Czas oczekiwania tłumaczono procedurami związanymi z tak zwanym rozeznaniem cenowym. Po jakimś czasie poinformowano mnie, że zakupiono aparat fotograficzny z funkcją nagrywania. Jak informowali mnie chłopcy, były trudności z dostępem do tego sprzętu. Sam burmistrz Bogdan Nawrocki, któremu dziękowałem za wcześniejszą reakcję, zapewniał, że sprawa doczeka się szczęśliwego finału. W końcu odrzekłem, że w takich warunkach i przy takim podejściu, ciągnący się czas, brak decyzji i przede wszystkim brak sprzętu, nie ma na co czekać i trzeba robić swoje. Kółko filmowe siłą rzeczy zostało rozwiązane. Rafał Przybył, redaktor naczelny. Pytanie ósme. Jaka była geneza i idea zapisu w ograniczonym przetargu na sprzedaż gruntu pod Jetico o utworzeniu 30 miejsc pracy, podczas gdy informowano mieszkańców, że powstanie 100, a nawet 300 miejsc pracy? Nie znałem jeszcze wtedy publikacji z Radia ZW o 400 miejscach pracy. Przechodząc na prosty język, choć jestem przekonany, że Rada zrozumiała kwintesencję pytania, skoro miał powstać zakład deklarujący zatrudnienie na poziomie kilkuset osób, to dlaczego stwarza się możliwość wygrania przetargu przez inną firmę, która zatrudni tylko 30 osób? A w odpowiedzi burmistrz odpowiada, przełożony na prosty język, że zapis o 30 miejscach miał ograniczyć powstanie małych zakładów. Czyli krótko mówiąc, ja pytam, dlaczego tylko 30, a pan burmistrz się chwali, no że aż 30, ponieważ nie chciał, żeby powstały małe zakłady. Tutaj pozwolę sobie jeszcze przytoczyć. To jest tekst z portalu Radia Ziemi Wieluńskiej, który jeszcze 2 dni temu widniał na portalu. To jest artykuł bodajże z 2011 roku. W Wieruszowie powstanie firma, która zatrudni najpierw 30, a w kolejnych fazach rozwoju działalności następne 370 pracowników. Na jakim etapie są przygotowania do tego, by na terenie miasta rozpoczęła się działalność firma Jetico, mówi burmistrz Bogdan Nawrocki. Dalej nie będę przytaczał, co dalej było. Tak, tak. Pytanie dziewiąte. To pytanie dotyczyło planu zagospodarowania i stwierdziłem, że nie będę rady zanudzał, wymaga odrębnego podejścia do sprawy, odpuszczam. Reasumując, poziom odpowiedzi pozostawia wiele do życzenia. Cytując jednego z moich rozmówców, cytat niedosłowny, nie robiłem notatek. Przed udzieleniem odpowiedzi pytający nie zagłębił się W treść pytania. W zasadzie zabawne, ale tylko do czasu, gdy zastanowimy się, co rzeczonemu adresatowi zdarza się czytać w trakcie pracy i jaką wagę ma zrozumienie przez niego istoty sprawy. Moim subiektywnym oczywiście zdaniem burmistrz Nawrocki działa na szkodę gminy Wieruszów. Polityka medialna prowadzona przez burmistrza Nawrockiego opiera się na kreowaniu własnego wizerunku kosztem gminy. Według danych pozyskanych z Urzędu Gminy Wieruszów można wysnuć wniosek, iż wszelkiego rodzaju publikacje prasowe zamieszczane są w mediach niekrytykujących bądź promujących obecnego burmistrza. Tygodnik Powiatowy w 2011 roku otrzymał za swe usługi od gminy Wieruszów 795 zł i 50 groszy, a Gazeta Łącznik 12 907 i 20 groszy. W roku 2012 Tygodnik Powiatowy nie otrzymał żadnego ogłoszenia, a przypomnę, iż zamieszczał szereg niepochlebnych artykułów, gdzie za potrzebą panie burmistrzu, gdyby bieda mogła krzyczeć, gmina Wieruszów zaciąga 4 miliony kredytu i jeszcze szereg innych. W tym samym roku do Gazety Łącznik za analogiczną usługę powędrowało 22 878 zł. Oczywiście można argumentować, iż najwyraźniej burmistrz uznał, iż poczytność i przekaz społeczny obu redakcji jest nieporównywalny. Jest to jego ocena i... Jednakże w roku bieżącym, pierwszy kwartał, Tygodnik Powiatowy otrzymał 424 zł 35 groszy, a Gazeta Łącznik 162 zł 36 groszy. Pozwolę sobie zauważyć, iż w Gazecie Łącznik pojawiały się niewygodne publikacje o targowisku i budowie zakładu Yetiko, natomiast w Tygodniku Powiatowym pełen peanów obszerny wywiad z burmistrzem Nawrockim i dość subiektywny materiał ze spotkania w WDK w sprawie Yetiko. Wyrażam opinię, iż burmistrz Nawrocki znacznie przyczynił się do tego, iż od niedawna nie mamy już w gminie bezpłatnej gazety Łącznik. Pragnę jednak stanowczo podkreślić, iż nie winię redaktorów poszczególnych mediów. Jestem jednak zażenowany tym, że zmusza się ich do tego typu działań stosowaniem systemu nagród i kar. Nie jest tajemnicą, iż media lokalne mają znacznie trudniej zaistnieć na rynku. Gazety o zasięgu wojewódzkim bądź krajowym o wiele łatwiej pozyskują reklamodawców. Moim subiektywnym zdaniem gmina i powiat winny w miarę możliwości wspierać rozwój lokalnych mediów, z których możemy dowiedzieć się, co dzieje się w naszej małej ojczyźnie. Bo tylko te media lokalne piszą o takich drobiazgach, bo dzieciaki gdzieś z przedszkola posadziły kwiatki, były na wycieczce w lesie. Dziennik Łódzki o tym nie napisze, Rzeczpospolita też nie. W 2011 i 2012 roku, według informacji uzyskanej z Urzędu Gminy Wieruszów, zamieszczane były comiesięczne wywiady sponsorowane z burmistrzem Nawrockim w Radio ZW. Koszt miesięcznie wynosił 799,50 groszy w 2011 roku i 615 zł w 2012 roku. Być może się mylę, ale wydaje mi się, iż w sporej części gminy Wieruszów zasięg Radia ZW jest bardzo słaby. Można za to było usłyszeć następujący tekst, który już przytoczyłem. W Wieruszowie powstanie firma, która zatrudni najpierw 30, a w kolejnych fazach rozwoju działalności następne 370 pracowników. Informacji tej Yetiko i burmistrz Wieruszowa nie zdementowali.
Wydatki gminy Wieruszów na publikację w Dzienniku Łódzkim wyniosły w 2011 roku 0 zł, w roku 2012 246 zł, natomiast w pierwszym kwartale 2013 roku już 628,53 groszy. Na uwagę zasługuje publikacja z 18 stycznia 2013 roku w Wieluń Nasze Miasto pod tytułem Nawrocki pracuje jak Bóg przykazał. Tytuł zaczerpnięty z wypowiedzi jednej z radnych gminy Wieruszów, która brzmiała: Burmistrz działa jak Bóg przykazał, czego od niego więcej chcieć. To jednak nie koniec manipulacji za pośrednictwem mediów. W dniu 22 czerwca 2012 roku w wywiadzie udzielonym w Radio Sud pan burmistrz Nawrocki na pytanie dotyczące kary za błędy przy budowie oczyszczalni, notabene w pytaniu zawierała się sugerowana kwota tej kary na poziomie 1 200 000 złotych, co znajduje odbicie w rzeczywistości. I teraz cytuję. Cytat pochodzi z nagrania audio zamieszczonego na stronie Radia Sud. To nagranie wczoraj jeszcze widniało. Została nałożona kara, korekta na gminę. Ta korekta powinna wynosić około 10% sumy, która została zakwestionowana. Natomiast po również mojej interwencji, tutaj nie ukrywam, że w tym również pomagała mi moja małżonka, radna Sejmiku Województwa Łódzkiego, która również w Urzędzie Marszałkowskim interweniowała, odnosiliśmy się do tych zarzutów. Ta kara została zmniejszona do 5%. I w tej chwili, na chwilę obecną, razem z odsetkami, które są naliczone, ta kara wynosi około 1,5 miliona złotych. To był cytat. Istotnym jest fakt, iż w dniu 1 marca 2012 roku na portalu, tak jak mówiłem, na portalu Tu Gazeta i na portalu Tygodnika Powiatowego, a następnie w samej gazecie Łącznik, jak również na portalu ukazała się informacja Urzędu Miejskiego w sprawie kary finansowej, w której wyraźnie podano, iż kara wyniosła 892 251 zł i 11 groszy. Co prawda mylący może być zapis wraz z odsetkami, bo kwota ta nie zawiera odsetek. Istotnym jest to, iż kwota 892 251 zł i 11 groszy pokrywa się z kwotą wymienioną w protokole pokontrolnym. Z kolei w odpowiedzi na moje zapytanie, ile dokładnie wyniosła kara za błędy przy budowie oczyszczalni wraz z odsetkami i wszelkimi kosztami, również potwierdza się kwota 892 251 zł 11 groszy, a wysokość odsetek to 280 321 zł. Rodzi się pytanie, na jakiej podstawie i w jakim celu burmistrz Nawrocki podaje kwotę 1 500 000, podczas gdy kara łącznie z odsetkami wyniosła 1 172 572 zł i 11 groszy. Mówimy tu o 330 tysiącach rozbieżności. Dla mnie nie jest to drobiazg. Co prawda występuje tu kolejna nieścisłość, mianowicie w przywoływanej powyżej informacji Urzędu Miasta znajduje się informacja o kosztach zewnętrznych analiz wykonanych na potrzeby odwołania od protokołu pokontrolnego, które według Urzędu Miasta wynosiły ponad 10 tysięcy złotych, natomiast w odpowiedzi na moje pytania zostały pominięte.
Jednakże najistotniejsza jest wzmianka pana burmistrza Nawrockiego o tym, że, i tu jest cytat szczątkowy, żeby państwu oszczędzić czasu, ta korekta powinna wynosić 10%. Natomiast po również mojej interwencji ta kara została zmniejszona do 5%. Każdy słuchający wywiadu może wyliczyć, iż dzięki burmistrzowi Nawrockiemu i jego małżonce udało się uniknąć zapłaty kolejnego 1 500 000 złotych. Na uwagę zasługuje fakt, iż protokół pokontrolny z dnia 8 grudnia 2011 roku i protokół pokontrolny z dnia 14 luty 2012 roku uwzględniający zastrzeżenia złożone przez gminę Wieruszów nie różnią się w kwestii wysokości kary, naliczonej kary. Gdzie więc rzeczone zmniejszenie? Tutaj jeszcze chciałem dodać, niestety dopiero w dniu dzisiejszym udało mi się pozyskać dzięki uprzejmości pana Wróblewskiego załącznik do odwołania złożonego przez gminę do pierwszego protokołu pokontrolnego. Na tyle, na ile zdążyłem się z nim zapoznać, zastanawia fakt, że w tej ekspertyzie prawnej wręcz sugeruje się Urzędowi Marszałkowskiemu, że powinien naliczyć 10%, a nie 5%. I to jest chyba to 10, znaczy to nie jest, oczywiście ten dokument broni gminy, stwierdza, że kara jest niezasadna, natomiast w pewnym momencie przywołuje te 10%. I to jest jedyny moment, w którym to 10% się pojawia, bo w pierwszym protokole wyraźnie organ kontrolujący określił, że to uchybienie, które zostało popełnione, kosztuje, krótko mówiąc, 5%. Nie około 10%, nie około 5%, kosztuje 5%, a nie 10%. Każdy, to mamy. Wysoka Rado, wnoszę o zbadanie na podstawie zgromadzonego przeze mnie materiału, zajęcie stanowiska przez Radę i podjęcie stosownych zdaniem Rady kroków w następujących kwestiach. Czy burmistrz Bogdan Nawrocki przekroczył swoje kompetencje? Czy burmistrz Bogdan Nawrocki kłamał publicznie? Czy burmistrz Bogdan Nawrocki działał na szkodę gminy Wieruszów? Obiecując, iż będę starał się absorbować Radę jedynie ważkimi sprawami, łączę wyrazy szacunku. Zbigniew Małysty. Dziękuję.